Hej wszystkim, z tej strony Wiki, witam Was po raz kolejny na moim kanale.
Jestem też ja. Dzień dobry.
Dzisiaj jest ze mną Kaluch.
Cześć.
Mamy tutaj taki super sprzęt i witamy Was.
Yy, trzeba go wyłączyć chyba, ty. Dobra.
Witamy Was w filmie o założeniach o nas.
Dzień dobry. To są założenia i w zasadzie to mnie się wydaje, że to są tacy pogromcy mitów, także wszyscy
No, taka wersja o nas. W okienku na Instagramie poprosiłam Was o pisanie założeń o nas i tak oto jesteśmy teraz tutaj i będziemy je obalać.
obalać albo potwierdzać w zależności, także jeśli wam się spodoba, ile łap w górę Wika tu.
Tak jest.
O, Wiki ma aktywność teraz, jej, ale ty masz tak, że jak powiesz, to dostajesz.
Mm, sześć tysięcy.
Ja tak zazwyczaj nie mam.
Dobrze, sześć tysięcy, kochani. I co? Biorę telefon i przechodzimy do pierwszego założenia. Najpierw sypiecie płatki, a potem nalewacie mleko.
Nie wiem jak ty, moja droga. Mm, ja się z tym zgadzam. Najpierw płatki, potem mleko.
Dokładnie.
Innej opcji nie ma, Jezus.
Ojejciu. O, zgadzamy się w tej kwestii.
Ale wyobrażasz sobie wlewać najpierw mleko? Wiem, że wy tak robicie.
Ale powiem, na pewno połowa świata tak robi, ale ostatnio na Openerze z znajomymi właśnie zastanawialiśmy się, kto najpierw nalewa mleko, a kto płatki.
Jak ludzie. Była kłótnia. No.
I powiem wam, że było sześć na sześć.
No i tak dużo osób jest.
I była kłótnia. I ja byłam w szoku, że tak ludzie robią. I nawet mi dziewczyny pokazywały, że najpierw mleko, a potem płatki. Mówię, what?
A wy? Team płatki, team mleko?
Właśnie.
Najpierw dajcie znać.
Dokładnie, napiszcie. Myślę, że zawalczysz na Fame M M A. Zależy, do kogo jest to pytanie. Jeśli chodzi o mnie, to ja od razu mówię, że nigdy tego nie zrobię.
No. A jeśli chodzi o mnie, to ja chętnie, ale nie wiem, czy Wiki by mnie puściła. Puściła.
Dowiaduję się tutaj e, ciekawych rzeczy.
No ale co, no nie chciałabyś mnie zobaczyć w walce. Chociaż pewnie jakbym, wiecie, dostał propozycję, to bym się musiał grubo zastanowić, bo to...
I grubo przygotować.
No, aha, coś sugerujesz? <laughs> Przepraszam bardzo. Nie jest źle. Waga kogucia, waga piórkowa, no może nie piórkowa, ko kogucia, w kogucie mógłbym się zmierzyć z kimś, także jak znajdziecie mi przeciwnika, to również możecie dać znać w komentarzach, kogo chcielibyście zobaczyć.
Pana kogucia. Piszcie.
A ja bym chciał ciebie zobaczyć w sumie.
A, ja się nie zgadzam.
Z Lil Masti byś mogła walczyć.
Nie, boję się.
Czemu?
Nie.
Jesteś zadziorna, Wiktoria ma taki pazur, także myślę, że mogłabyś dać radę z nią.
Wow.
Tak mi się coś wydaje.
Ale nie, dziękuję, ja podziękuję. Proszę mi nie wysłać zaproszeń. Myślę, że po prostu jesteście ze sobą bardzo szczęśliwi. Dodaję myślę, że, ponieważ tak nazwałam pytanie na Instagramie.
Tak.
A więc potwierdzony.
Yy, mit potwierdzony.
Tak się mówi?
Tak, mit potwierdzony albo mit obalony.
Okej, czyli potwierdzony.
Ewidentnie mit potwierdzony. Ale słodko się zrobiło. Pisać tam zero czterdzieści pięć, ale słodko. O, o, o.
<laughs> Myślę, że wolicie dawać prezenty niż je otrzymywać. Jak zobaczyłam to pytanie, to, to założenie, to właśnie tak się zaczęłam zastanawiać.
Mm.
Ono się w ogóle często pojawia, ale wydaje mi się, że sześćdziesiąt procent to jest właśnie radość z dawania prezentów, a czterdzieści procent otrzymywanie.
Chociaż ja mam więcej, ja mam osiemdziesiąt dwadzieścia, serio.
Tak?
Uwielbiam sprawiać przyjemność innym. Ale już chyba gdzieś o tym mówiłem.
Mówiliśmy o tym już w Q and A.
Dokładnie.
Myślę, że Kaluch lubi chodzić z tobą na zakupy. O zakupach mowa.
O Jezu, to jest temat rzeka, przepraszam bardzo.
Jutro...
Jedziemy niedługo na y, wakacje i dziewczyny tak napierają, żeby mnie zawiózł gdzieś do galerii.
Tak.
Mówię, no spoko.
No, Kali po prostu zawsze nam dobrze doradza. Ja lubię pytać o to, czy ta sukienka, czy ta.
Tylko wiecie.
Także jutro jedziemy na zakupy.
Tylko mm, jest też tak, że ja muszę Wiecie, mieć pełny brzuch, mieć kawę ze sobą, musi być wszystko spełnione, żeby warunki były ok, telefon, wiadomo.
Tak. Tak. Bo jak Kali jest głodny, to jest masakra.
Dobry humor, najlepiej jak, tak, jak wsiądzie jeszcze film na YouTubie, to się cieszę wtedy i mówię, dobra, możemy doradzać coś, ale tak, nie wiem, mam jakiś limit dwóch godzin max.
No.
Później zaczyna się robić, co?
Tylko tyle.
Ale nie, no mówię, wiesz, chodzimy dopóki jak mi się skończy kawa, skończy jedzenie, to jeszcze dwie godziny pociągnę na oparach, a potem to już jest grubo, to ja, to ja już nie daję rady.
Kończę. Aha, w ten sposób, dobrze, okej. Dobrze.
Moi drodzy, wszystko ma swoje granice.
Ale, czyli podsumowując, lubisz chodzić.
Ja... No lubię, no.
Myślę, że macie podobne pępki iks de.
Nie wiem, czy chcecie to widzieć.
<laughs> No ja nie mam jak, ja mam sukienkę.
Pokaż swój... Jezu, ty masz sukienkę, no to... Nie, nie pamiętam.
Podobne mamy. Jeśli chodzi o budowę, to ludzie mają albo wklęsłe, albo lekko wypukłe.
Ja mam wklęsły.
Rzadziej, rzadziej wypukłe, ale my mamy po prostu obydwoje wklęsłe, więc można powiedzieć, że grupujemy się do tej samej grupy, czyli mamy takie same. Myślę, że przerabiacie zdjęcia w Photoshopie.
Oj, co to to nie, jedynie Lightroom jest takim programem. Ja w zasadzie nie przerabiam, ja w ogóle nie przerabiam, bo nie wiem, jakoś mnie to nie jara, ale ty wiem, że Lightroomujesz sobie foty.
Bo to jest, to jest taki odłam Photoshopa. Lightroom to jest po prostu, wiecie, nadawanie filtra, kolorów, jasności, ciemności.
Też Adobe, też Adobe to Lightroom.
Tak, to, to tak, a jeśli chodzi o Photoshopa, to nie.
Chociaż ja ostatnio z, y, przerobiłem jedną fotę w Photoshopie, tylko dlatego, że chciałem, wiecie, żeby lewitowało coś na mojej dłoni, nie? No w ten sposób, ale nie, żadnych, bo pewnie tobie chodziło o jakiś retusz, czy nie wiem, dodawanie mięśni, muskulatury, czy coś.
Aha, no, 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 to było ostatnio. Tak. Albo wyszczuplanie talii. Jedyne, do czego używamy Photoshopa, to do robienia miniatur, miniatur na YouTube'a. Jedyne, co robiłam, to delikatne podkoloryzowanie ust.
A jeśli chodzi o Instagrama, Lightroomik.
Nic. Myślę, że wasi rodzice się lubią.
Uuu.
Kochani, w tej kwestii e, nasi rodzice poznali się także całkowicie się oficjalnie poznali.
<laughs> Dwa tygodnie temu.
To było dwa tygodnie temu, tak?
Tak?
Czy tydzień temu?
Mhm. Rodzice Wiki wpadli do rodziców Kalucha na grilla i zapoznali się i czy się lubią?
Tydzień temu.
Tego nie wiem.
Tak.
Musimy ich podpytać, ale nam się wydaje, że tak.
Myślę, że wyglądało, jakby się polubili. <laughs> Myślę, że gdy jesteście głodni, zgadzacie się w tym, co chcecie zjeść. Kochani, też się zastanawiałam nad tym, jak zobaczyłam to, to założenie. To wygląda tak, że ja narzucam, co jemy i Kali je to samo, co ja.
Ej, no nie gadaj, no o czym ty mówisz?
<laughs> Nie, no żartuję.
Tak nie ma.
Po prostu ym, bardzo często się zgadzamy i każdy idzie na kompromis i ostatecznie wychodzi tak, że jesteśmy raczej zadowoleni obydwoje.
Ale nie, no py- pytamy się, na co mamy ochotę i w zasadzie...
Tak. Ale ty też, ty też jadasz wszystko, prawda? A ja na przykład bardzo często, nie wiem, jak y, chcę chudnąć albo trzymać dietę, trzymać figurę, trzymać figurę zwłaszcza, to po prostu wtedy chcę zjeść coś zdrowego i wtedy Kali się musi do mnie dostosować i wtedy po prostu nakładam mu dużo kurczaka na talerz i jest okej.
Ale ja też lubię. Też lubię <laughs> zdrowe rzeczy.
<laughs>
Ostatnio, nie wiem jak dawno tak nie sprawił mi przyjemność posiłek, moi drodzy, sałatka z kurczakiem.
Mhm. Tak. Kali ostatnio się tak jarał z sałatką z kurczakiem.
Jejku. Jezu, jaka ona była dobra, nie? Ja mówię, że takie rzeczy mogę jeść codziennie, nie? Jak tak będzie.
No ale raczej się zgadzamy zazwyczaj.
Tak, no.
Myślę, że słuchacie takiej samej muzyki.
Coś w tym jest. Eda Sheerana ostatnio katujemy strasznie.
Tak, tą nową płytę z kolaboracji z innymi.
Tak, Wiki czasem robi playlistę na Spotify'u, ja ją obserwuję, podoba mi się, ja czasem robię.
Ja czasem e, właśnie słucham Kaliego playlist, ale to wszystko jest takie wyrównane, myślę.
Tak, lubisz czasem ostrego
Nie zawsze słuchamy tego samego gatunku, ale po prostu wymieniamy się playlistami i zawsze jest git. Myślę, że jesteś niezłą bałaganiarą. Ehm, w tej kwestii um, powinni się wypowiedzieć domownicy, którzy ze mną mieszkają.
Ale akurat domownik, który z tobą mieszka, to napisał, z tego co widzę.
<laughs> Mój brat to napisał. Powiem wam, że zgadzam się z tym. No, walczę z tym moim bałaganiarstwem e, coraz bardziej i troszeczkę mi teraz wychodzi ten porządek jednak.
Ja też jestem bałaganiarem. Jak najczęściej to widać, jak...
No, w tej kwestii się dobraliśmy, tak.
Bałaganiarem, czemu ja powiedziałem? Bałaganiarzem. Tak? W tej kwestii się dobraliśmy, najczęściej to widać, jak jedziemy na jakiś wyjazd i jesteśmy w hotelu czy coś, to...
Tak. Tak, tak. Ale myślę, że kiedyś było gorzej i teraz trochę już to ogarniamy.
Nie no, już ogarnąłem. Tak mam wrażenie, że to, to, to też dorasta razem ze mną, prawda?
Tak, ja też myślę, że jest teraz już lepiej. Zakładam, że zaręczyny będą w ciągu najbliższych pięciu lat.
Uuu, tutaj gruba deklaracja.
Ja tutaj nie mam nic do gadania.
Moi drodzy, ten temat pozostanie tajemnicą.
<laughs>
Nie wykluczam tego. Mit, mit niewyjaśniony, jak to się bywa.
Widzę, że nie chcesz powiedzieć. Aha, mit, sekretny mit.
<laughs> Tak, sekretny mit. Wyjaśni się i pewnie się dowiecie o tym.
Myślę, że jesteście razem trzy lata.
Mmm, mit obalony.
Mit obalony.
Mój drogi droga. Nie wiem, kto napisał. Kiedyś, jakieś kiedyś trzy dni temu, cztery, ile nam stuknęło?
W piątek stuknęło nam cztery i pół roku. Za mało.
Jeszcze drugie cztery i pół i będzie dziewięć. What the hell?
Uuu.
Wyobrażasz sobie?
Myślę, że wyglądacie czasami jak rodzeństwo.
Wow, no w sumie tak.
Wiele osób nam to mówi. Na przykład ja często dostaję komentarze, przepraszam, Kali i ja wyglądamy jak rodzeństwo, a Madzia jak twoja dziewczyna.
Mhm, ale też właśnie twój brat jest dosyć podobny i my jesteśmy podobni, ja i Dawid.
Myślę, że to wszystko y, wiąże się z kolorem włosów.
Tak, no my jesteśmy blondynami. Wiecie co?
Tak, i to jednak...
Kiedyś na wakacjach byliśmy i wszyscy brali nas za Szwedów, nawet w Krakowie, jak idziemy wieczorem i schodzą promotorzy sobie, to mówią, zaczynają mówić po angielsku, mają wrażenie, że jesteśmy ze Skandynawii.
Mhm. Nie wiem, czy...
Ty masz takie, taką norweską urodę, mam wrażenie, trochę.
Nie, ja jestem Pola...
Albo hol- holenderską trochę, no nie wiem.
Polania.
W każdym razie być może, tak nas biorą, nie?
Możliwe.
A wy, jak myślicie, do kogo jesteśmy podobni? Czy faktycznie?
I czy pasujemy do siebie jako para, czy bardziej jako rodzeństwo?
Czy faktycznie mit potwierdzony, czy obalony?
To już były wszystkie założenia o nas. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie koniecznie łapkę i subskrypcję na moim kanale, ponieważ nigdy o tym nie mówię. Zostawcie subskrypcję tu.
A Wiki ostatnio się stara i moi drodzy, trzeba to docenić, bo regularność jest i będzie.
Tak, staram się o większą regularność na moim kanale, także docencie to i napiszcie w komentarzach o to, co Was prosiliśmy. I widzimy się w następnym odcinku.
Płatki czy mleko?
Buziaczki.
Do zobaczenia.
Pa, pa! Zostaw łapkę w górę. Bardzo fajny mikrofon. Dziękuję moim kuzynom Mati i Lili za użyczenie mi mikrofonów. Buziaczki! Uuu, zepsuł się. <laughs>